Oto kolejny odcinek z gry Crusader Kings 2. Jestem Treshan, a to jest Gieroid z Polski. I wymyśliłem taki bardzo diaboliczny plan. Zabiję ciebie, odziedziczę twoje tytuły i wykorzystam to w wojnie. Z tego, że... Nie, to bez sensu. Bo w sumie jak on <laughs> zginie, to wojna się zakończy. Mamy 100%. Dobrze, Kunegunda, uspokój się. Cofnęli się. To jest nasza szansa. Możemy wyruszyć i odbić w śmieszny sposób Brandenburgi, możemy się z nimi bawić. Podbijanie i podbijanie z powrotem. Nie klikałem nic, żeby dołączyć do szatanistów, po prostu mi to wyskoczyło. Dlaczego ty jesteś dowódcą? Możesz być dowódcą. Nie, atakują mnie przez rzekę. Wycofajmy się. Dlaczego ty masz tyle wojska? O kurde, ale będę miał bonusy. Ja tak się zastanawiam, czy tutaj nie zostać. Będę miał bardzo duże bonusy. Jeszcze dowódców mam całkiem niezłych. Więc może coś z tego wyjdzie. A zostańmy tutaj. Najwyżej przegramy. Bo oni po prostu nas zniszczą samą liczbą, prawdopodobnie. O! <gasps> Co tu się stało? Zaatakowali ich. Kto to? Kto mnie uratował? Kto był takim pięknym człowiekiem? Gelre. Jak to się dzieje, że Gelre? Agnieszka. Myślałem, że tutaj nie mieszka już. O nie! Skąd ty masz taki płot? Mam nadzieję, że nie zaatakujesz mnie tak wielkim oddziałem. Halo, ale ty nie masz morali. Haha, nie macie morali, przegracie tą bitwę. O nie. Udało się. Wow.
No i zakończyło się, tak jak przewidywałem. Może co prawda nie udało nam się zdobyć Brandenburgii i teraz nagle chcesz jakiś mariaż. Nie, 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 nie. Ja chcę cię zniszczyć. Że teraz mam odpowiednie wojsko, <laughs> aby to zrobić. Nie będę robił podporządkowania sobie siebie. Chciałbym podporządkować Weligrad, aby zyskać dostęp do rany. Kiedy już zyskam dostęp do rany, tylko sfabrykować roszczenia na Kijów i naprawdę będę już mógł tworzyć niesamowite królestwo. Może jednak mógłbyś zostać dyplomatą na przykład. A ty, nie wiem. Jesteście wszyscy beznadziejni. Dlaczego ja ciebie mam w ogóle? Kim ty? Tylko poczekam, aż przejdzie mój tutaj przeciwnik przez rzekę. I tego się nie spodziewałeś. <laughs> O, i teraz mam siłę nawet większą od niego. Jeszcze do tego tutaj jeszcze przed chwilką było oblegane, tak więc szybko uda nam się to zdobyć, o ile on nie zbierze. O nie, idzie tutaj. Wycofajmy się, bo jeszcze nie zebraliśmy wszystkich wojsk. Chyba tutaj idzie, nie mam pojęcia. Nie, nie idzie. Przestraszyłem się. Królestwo Włoszech, czyli upadli Karlingowie, przynajmniej we Włoszech. No, takie średnie te Włochy. O, teraz. Oczywiście, że towarzyski ma być, a nie. Okej. Ta wojna idzie nam zdecydowanie lepiej niż poprzednia. Kto by się spodziewał? To może dlatego, bo mam więcej wojska i moi wasale nie są beznadziejni. Znaczy, no i tak są, ale co poradzisz? Mogę na przykład zaatakować cię, tego się nie spodziewasz. Ha, będziesz uciekał. A ja w tym czasie wyruszę do Weimaru. I teraz nie będę cię mógł zaatakować przez rzekę. A nie, bo ty się cofasz. Ha, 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 bo gonisz jakąś armię.
A, i nie spodziewałeś się tego, że ja tutaj się będę bronił. Bo mam lepszych dowódców i to są wzgórza, tak więc mam dodatkowy atak i obronę. I twoje wojska zostały rozbite. Kto by się tego spodziewał? No. Gdańsk. Gdańsk mam gdzieś. Nie należy do moich ziem. Zniszczyć tą świątynię. Zabijmy ich. Będzie śmiesznie. Dodajmy relikwie. Wygraliśmy tak oto naszą Brandenburgię. Brandenburgia należy do mnie. Znaczy no nie chcę, żeby należało do mnie, tak szczerze. Chciałem tylko, żeby miał połączenie z Weligradem. Czy tobie mogę coś dać? Czy tobie mogę dać na przykład Brandenburgię? Mogę ci dać Brandenburgię. O nie. Nie, nie dam ci Brandenburgii. Czy ktoś tutaj zasługuje na Brandenburgię? Nie, ty nie, jesteś beznadziejny. Nawet bym ci nie mógł dać jako na żadną pozycję w Radzie. Musi być ktoś, kto ma duże statystyki, abym mógł dać w Radzie. Ty. Tak długo jesteś w Radzie i mogę ci dać ponownie. Jesteś lojalistą teraz, bo sprawiłem, że bardzo się cieszysz. Mi się w ten sposób troszeczkę chyba zwiększyło. Dokładnie zwiększyło mi się, bo nie jestem powyżej domeny. Poprawiły mi się relacje z moimi wasalami. Jest <laughs> teraz tylko -2. Ale mój brat mnie lubi. To mnie troszeczkę dziwi. Oczywiście, że przyjdę. Naprawdę wszystko się ułożyło. Niesamowite. Rzadko tak bywa. Ale jak to zawsze bywa, gdy mówię, że wszystko się ułożyło, to najczęściej zaraz coś się wali. To sobie zmienię dowódców. I moglibyśmy wyruszyć na Weligrad. To na przykład teraz jest w trakcie wojny z Brunszwik. Nie, oni walczą o Brunszwik. Niesamowite. W jednej wojnie podbić taki spory płoć terenu, ale skoro ty zdobędziesz Brunszwik, to zdobędziesz w takim razie również Lüneburg. I co się wtedy stanie z nim?
No cóż. Nie interesuje mnie to. Pomoże ci Morawia. Morawia jest słaba. Więc wyruszamy na wojnę ponownie. Jak sobie radzi, zresztą mój brat, jeśli chodzi o cechy, jest gorszy ode mnie. A drugi? O, drugiemu lepiej, drugi lepiej sobie radzi niż ten pierwszy. Heh. Więc ruszamy na Weligrad. Jakaś więźniarka. Możemy ją poświęcić w rytuale. Nie możemy, musimy być w trakcie pokoju. No to poczekamy, aż będziemy w trakcie pokoju i wtedy poświęcimy ją w rytuale. Będzie zabawnie. Więc najpierw sobie bez żadnych problemów zdobędziemy te tereny. Nie wyruszymy dalej. Tutaj jedynie zależy mi na ranie. Tak naprawdę. Oczywiście, że lekka piechota, bo to jest główna... Cholera. Saksonia zniknęła z mapy. Znaczy, teraz nie muszę się obawiać, że ty coś odziedziczysz. Nie, muszę się obawiać. Mógłbym tutaj zmienić prawa. I mogę też zmienić prawa na przykład. I zwiększyć sobie domenę. Dziękuję za moją domenę. <laughs> No i teraz mam dodatkowy slot. Więc poczekam aż on i dam jego. Aż podbiję jego tereny i wtedy dam jego na mojego doradcę, ponieważ... Nie no, może on pewnie zginie wkrótce. Będziecie dogonić, nie dogonicie w Brandenburgu, tak więc ruszę na Weligrad. Zdobędę go szturmem, następnie przez Szczecin pójdziemy do Poznania i zaatakujemy Lubusz. On się tego nie spodziewał, tylko że mi dowódcy znikają. Dlaczego mi dowódcy tak umierają?
O nie. Aż smutno. O, i znalazłem sobie nowego. <gasps> Gościu z Tręcina! O tak, ty jesteś moim spymasterem, tak więc bardzo chciałbym, abyś był moim <laughs> przyjacielem. Mieć swojego własnego spymastera jako wroga to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić. Więc będziemy się teraz z nimi gonić, aż uzyskamy 100%. Najbardziej <laughs> efektywna taktyka wojny. Goń przeciwników, aż się poddadzą. O, +1. O dziwo. Ciekawe. Spodziewałem się, że będziesz chciał być w Radzie, ponieważ jesteś całkiem potężny. 2000 ponad wojska wezwałeś? Tak więc nie dam cię do rady, skoro nie chcesz w niej być. Anastazja, kogo ty chcesz zabić? Nadzieję. Dlaczego chcesz zabić Nadzieję? Co ona ci zrobiła? Dlaczego jej jeszcze nie wydałem za mąż? I to powinienem wydać ją tak, żeby przyniosło mi to jakąś korzyść. Nie masz tutaj nikogo. O kurde. Ty masz syna, który jest całkiem dobry. Co powiesz na to? Ależ oczywiście. Oczywiście, że się zgodzisz. Co my tu mamy? Ty zostaniesz wojownikiem. Nikt nie będzie regentem w moim państwie jeszcze. O nie. Jak wygląda sytuacja z wiarą? Potrzebujemy 50%. O nie. Nie podoba mi się to, że wy tak się troszeczkę blobujecie mi tutaj na wschodzie. To jest niesamowita wojna. Ten bunt to po prostu ma tak ciężko walczy. Zostaw na woje. Jeszcze nie masz dzieci. To w sumie przydałoby się, żebyś na woje. O nie. Nie. Nie przejdę na katolicyzm. Słuchaj. Nie wiem, co sobie myślisz, ale ja tutaj katolikiem nie zostanę. Ja chcę zreformować wiarę słowiańską. O, jak świetnie. Podoba mi się to. Bardzo przyjemnie. No jasne, zrobię to. O, Dania się zjednoczyła. Jak Szwecja.
Ogólnie to świat wygląda całkiem standardowo, poza tym, że Włochy rozpoczynają kolonizację <laughs> paręnaście wieków za wcześnie. Ale wy powinniście chyba w 1917 odbić to od Imperium Osmańskiego. Odbić Libię. O tak, chciałbym zrobić to. Właśnie. Poprowadźcie mój miecz. I poświęcimy... To by w sumie... Ej no. Może oko? Jakbym oko poświęcił, to bym dostał plus 10 ze wszystkimi poganami. Zróbmy to. A, rzuciłem oko. Tylko proszę mnie teraz opatrzyć. Szybko. Ten topełku. Nie chcę zginąć. Tak głupiego powodu, że poświęciłem oko, aby dostać plus 10 opinii z moimi wasalami. <laughs> Mój kanclerz fabrykuje cokolwiek. Nie, bo jest beznadziejny i tak by nie dał rady, tak więc zamieńmy go. I ty fabrykuj mi tutaj Kijów, potrzebuję Kijowa. Albo może, bo tutaj wygląda na to, że Husi, czyli tutaj ta prowincja, to mogłaby do nas należeć, a nie należy. Nie należy do naszych kochanych Słowian. I przez to mam minus 10 tak naprawdę. O nie, jak to się stało, że straciliśmy to. Estonia, naprawdę. Estonia się obloguje. To jest zdecydowanie niecodzienny widok. Nie mogę pozbyć się tej rewolty, ale mogę na przykład zaatakować Panonię, ponieważ w tym momencie jest inwazja katolicka. Katolicka rewolta w Panonii? Ojej. Czemu ja nie mam obsydianowego topora? O, mógłbym po prostu de jure zaatakować. Właśnie, może tobie oddam nitrę, albo nie. Poczekam aż twój... O, jestem sprawiedliwy. Oddałeś oko bogom. Zostaniesz sprawiedliwy. <laughs> O. Kim ty w ogóle jesteś?
Wszyscy są wydani, tak mi się wydaje. Tak. Podoba mi się to. No, udało im się. Ale nie mogę was podbić. Nawet wasalizacji nie chcecie. Och, jaka szkoda. Potrzebuję tego Kijowa. Albo czegokolwiek. No dobra. Kiedy się nad tym zastanowi, na razie bym mógł na przykład... O, jest. Udało się. Przeżyłem. Na razie mógłbym na przykład ulepszać moje prowincje, aby były coraz lepsze. Jestem jeszcze przyjacielem z gościem z Lausitz. A Luneburg... <laughs> Odebrali mu Luneburg. Jaka szkoda. Bo to jest już... Jak to się dzieje? Jak to się dzieje, że ktoś odziedzicza taką prowincję? Jak to się dzieje, że gość z Luksemburga sprawuje władzę nad środkiem Francji? Dajcie mi więcej organizacji. Mogę teraz wezwać sobie chyba pierwszy oddział będę mógł wezwać Gwardii Królewskiej. W sumie dawno tego nie robiłem. Mógłbym zrajdować paru moich kochanych sąsiadów. Tylko tutaj jest ciekawy kąsek. 20 złota. Z Lubusza wezwijmy wojsko i wyruszmy tam pośpiesznie. Oczywiście, że przyjdę. Każda okazja jest dobra, aby zrobić sobie nowych przyjaciół. Na przykład <laughs> rajdując sąsiadów. To jest bardzo dobra okazja na zrobienie nowych przyjaciół. Zrobić jakiegoś mieszka. Nareszcie ciąża. Czy to będzie syn? Głosujmy. Nie, wezwał mi wojsko. Niepotrzebnie. Nie idę na żadną wojnę. Brawo. Brawo. Brawo, wiesz co teraz zrobiłeś? Wydałeś na siebie karę śmierci. A ja ci teraz mogę zaatakować bez żadnego powodu. Ależ proszę. Nie mogę anektować twoje tereny, zanim w ogóle przejdą na wiarę muzułmańską.
Czyli tak naprawdę oddałeś mi prowincję. Nie, to Zwolen. Co ja zrobiłem w Zwoleniu? Gdzie jest Zwolen? Zwoleń, tu jest Zwoleń. Miałem go gdzieś. Na razie mi nie jest do niczego potrzebny, ale Słupsk stanie się mój. Potężna Chorwacja mi pomoże, 600 wojska. Jak to jest podpisać na siebie karę śmierci, przechodząc na wiarę inną niż potężny sąsiad obok? Potężny sąsiad. Och, jaka szkoda. Och, jak ta wojna szybko się skończyła. Ale jaka była przyjemna. Darmowa prowincja. Dzięki. Zawsze lubiłem darmowe prowincje. Co tu się stało? Czego tu jest w tym momencie? Dlaczego tutaj są nomadzi? Zaprośmy Rostisława. Co ty chcesz zrobić? Masz syfilis. O nie. Chciałbym zyskać cechę życzliwy. Dzięki. 11 dyplomacji. Czy ja straciłem z jakiegoś powodu? A nie, to ty. To przez ciebie. Ale zginęłaś. Tak więc bierzemy sobie inną osobę. Witam ciebie w moich ramionach i w moim królestwie. I zwiększył się limit do 10. O, wygrałem. Wygrałem gierkę wojenną. <gasps> Mogę zostać mistrzem gry. W sumie to nie jest takie złe. Więcej wojska zawsze jest przydatne. Więcej wojska nie pogardzę. Dobra rewolta. Czego panu nie dostaje tak pod dupie od wszystkich? Aż szkoda ich nie atakować.
Co tu się dzieje? Chościsko. To mnie interesuje chościsko. Jezus Maria, jak ten chościsko narobił sobie dzieci. Kazimierz Lechicki, jesteś słaby. I zginiesz może. Nie wiem. Jak ten chościsko narobił sobie... O mój Boże. <laughs> Trzeba było go zabić od razu. A my nie głosujemy na Kazimierza? A no tak, nie głosujemy, bo jest przecież słaby i nie przeżyje. A ja wam udowodnię, że on przeżyje. I śmiesznie było, jakby na przykład teraz zginął. Coś uzurpowaliśmy. Nawet nie wiem co. Czy moje państwo się powiększyło, czy zmniejszyło? Chyba nic. Naucz się sama. Och nie. Cóż to za bitwa. Kto wygra? Pińsk. W którym miejscu jest Pińsk? Tu jest Pińsk. Ale darmowymi to ma punktami czarnej magii nie pogardzę. Wraz z zniszczeniem paru band nomadów. Mogłem na przykład podzielić moje wojska. To by było całkiem mądre i wysłać jedną połowę, żeby oblegała inne miejsca, a drugą, żeby oblegała inne. Och, jak pokonałem ci rewoltę, teraz powinieneś być mi wdzięczny i oddać mi nitra za darmo. Przynajmniej ja tak uważam. Och, jakże szkoda, że zostaniesz pokonany w Nitrze teraz przez 5000 ludzi. Jak to jest, jak nie uważa się? Obok kogo się przechodzi? I teraz mogę cię gonić, aby nabijać sobie punkciki za zabijanie ci armii. Jak ja to uwielbiam. Dlaczego Peszt jest katolicki? A nie, to ikonoklaści. Chyba osiągnąłem limit, tak, 75%. 54%. O nie. Świetny czas na rewoltę. Znaczy no, dla nich świetny. Ponieważ w tym momencie Panonia nie ma żadnego wojska.
Więc dla nich to jest najlepszy moment, w jakim mogli wybuchnąć. I tym samym wygrywamy wojnę. Zdobywając Nitrę, którą oddamy mojemu przyjacielowi. A jednak nie oddamy. No cóż. Ale mógłbym tak, mógłbym się na przykład tutaj cofnąć, odesłać wojsko do domów i na przykład zaatakować teraz ciebie. Jakże to jest przemyślane. Ale nie chcę wzywać żadnej armii trybalnej. I myślę, że to by było na tyle. W następnym odcinku sobie może podbijemy Heves. O, tutaj jeszcze jest religia słowiańska, a potem już nie. No cóż, szkoda. Ale coraz bardziej zbliżamy się do Birladu, czyli naszego celu w tej podróży. Więc to było na tyle. Cześć.